Cześć wszystkim. Wiem, że znowu nie było trochę odcinków, ale nic się za bardzo ciekawego nie działo u kurek. No a jak się coś działo, to nie było czasu nagrać. I niestety stała się bardzo przykra informacja. Co wam mogę powiedzieć, no. Niestety Felcia nie ma jej nigdzie z nami. Padła. Nie wiem w ogóle czemu, chyba ze starości. Bo no, żadnych objawów chorobowych tu nie miała, ale nagle była tak osowiała, że w ogóle nie chodziła. I następny dzień padła. Oczywiście byłem u weterynarza i wszystko. Nic nie dało. No dzisiaj, albo no tak dzisiaj w nocy u mnie śnieżku napadało. Na szczęście się już rozpuszcza, chcę już wiosnę. Bo moi kochani, na wiosnę będziemy kurom trawę dawali. Wiecie, że takie dywaniki z trawy będziemy robili i rozwijali tutaj. Widzicie, na przykład takie dziury trzeba będzie zakryć. No, za chwilę ta kostka się tutaj zepsuje czy coś. I wtedy będzie więcej do roboty. No i też planuję zasiać im trochę tutaj takich tujek. Piszcie w komentarzach, czy to dobry pomysł. Zasiać im tuje. Jeszcze jedna ciekawsza rzecz, kogut. Nie pokażę wam chyba tego teraz, ale widzicie, ma taki łysy tyłek. Działo się to, że nie wiem, że takie, wiecie, ukorzenione pióra jakby zostały mu wyrwane, właśnie nie wiem jak, ja się nie przyznaję. <laughs> No i bardzo krwawił wtedy i poszłem wtedy do weterynarza i takim sreberkiem mu psikali. Bardzo porządnie miał opatrunek i już mu normalnie piórka tam odrastają. Jajek dobrze mi bardzo niosą jajka. O, jakby co, to jest taka mini baza dla tej czubatki, bo trochę ją dalej gnębią, ale jest coraz lepiej. O, tutaj mam dla testu trochę trawy, tak pod czymś takim, żeby tego nie jadły. Nie wiem, pewnie tak się to nie uda. A jakieś świeże jedzenie. Tata przywiózł mi. Ostatnio posprzątałem. Oj, co to za kupa tu. Nawet czysto mają. Tak z tydzień temu im sprzątałem.
Chyba już tych robalów nie ma. Mam taką nadzieję. Mają jeszcze wodę. I powiem wam, że na razie odcinki nie będą się często pojawiać. Nic się po prostu ciekawego nie dzieje. Jak zacznę, nie wiem jak to powiedzieć, projekt o gołębiach, zacznę hodować gołębie, to wtedy w ogóle będzie o wiele więcej odcinków. Tak samo jak <laughs> zacznie być tutaj trawa, bo teraz tutaj ponuro i niefajnie. Co nie, kurki? Chciałyby już trawę. O! Oj, brud jej się do oka. Widzicie. No i powiem wam jedną rzecz jeszcze. O tej czarnej brahmie. Ona jest, piszcie w komentarzach, czy to jest brahma, czy kochinka, bo ja sam szczerze mówiąc nie wiem. Nie wiem, ona tak dziwnie chodzi. Od początku się jest bardzo dziwna. Jakby nie, że kuleje, tylko w ogóle nie chce chodzić. Może ma jakąś chorobę nóg, tak jak miała Lukrecja, ale ona pewnie ma jakąś, że nie może tak łatwo umrzeć przez to. Nie wiem. No i właśnie jak was proszę, napiszcie, czy to jest brahma, czy kochin, bo sam nie wiem, szczerze mówiąc. Nie umiem za bardzo odróżnić brahm i kochinów. A odnośnie gołębi, zaczniemy robić budkę, jak zacznie być ciepło. I wpadłem na taki pomysł, że po prostu, nie wiem, czy to mówiłem w poprzednim odcinku, ale będzie taka wojlera, tak 1,5 metra, 2 wysokości, 4 metry długości. W środku będzie taka budka 1,5 na 1,5 na 1,5, czy tam coś takiego podobnego. Wojlera będzie kupiona, a budka będzie robiona. Wiem, że trzeba bardzo zadbać o dobrą wentylację u gołębi. To naczytałem się już sporo o gołębiach. Już może coś tam wiem. Przeniosę żarełko do kurnika. I nie wiem, co mam tutaj jeszcze wam ciekawego do powiedzenia. Ile jest jajek? 2, 4, 6, no 8 jajek właśnie. Tyle gdzieś niosą codziennie. 8, 6 jajek. Mi się bardzo podoba, bo trochę jajek też sprzedaję. I kurki Nie wiem, powoli się zarabiają mi pieniążki, powiedzmy. No i też planuję, nie wiem, albo nie, bo to jest trochę głupi pomysł, bo jak jakaś kura spadnie nagle, to coś może sobie zrobić. Ale chciałem tutaj bym jakąś drabinkę bym zrobił tutaj, żeby sobie w tych gałęziach mogły chodzić, bo wiecie, to jest bardzo fajnie. Tutaj jest, widzicie, taka jakby budka. Schron. Kogucik jest bardzo płodny. Mam nadzieję, że będą jakieś lęgi w tym roku. Może ta brahma lub kochinka będzie chciała. Nie wiem. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. A ja będę kończył odcinek. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Oczywiście strzelić łapeczkę w górę dla zachęcenia. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!